Biegniemy. Aż się wzruszyłam. I chcę ci na nowe mieszkanko taki malutki prezencik. Yy, więc proszę bardzo. Drobny upominek.
Jesteś niemożliwa.
DEMOLKA!
Czarodziejka.
Franki, Frania, Frania, moje frytki są już, no ty fryto mała ty. Och. Dziwny ten sos, ale dobry. Ale ten ser. Aha. No nie wpadłabym na to, że serowe. Piękny kadr, nakrywam się wam z łazienki, bo tutaj jest cicho. O właśnie, ktoś chce wejść.
To po prostu muszę wszystko poczuć w ciele. Zresztą
Spójrz prosto w moje oczy.
Wiem, jak to robię.
Dziękuję.
<laughs> Ja się maluję i wychodzę. Dziękuję za herbatkę.
I idę do pracy.
Pracuj, pracuj. Pracuj, pracuj. Ja mam wolne, powiedzmy, dzisiaj i jadę zaraz do cukrów pudrów. Tylko muszę się ogarnąć. Chociaż trochę. Ale jest ładna pogoda, słoneczko świeci, od razu chce się żyć. Agata została w domu, pracuje. Ja ją pozamykałam, wybiegłam, zamawiam taksówkę i jadę do Klaudii Cukier Puder, jej męża. Stęskniłam się za nim bardzo, bardzo długo się nie widzieliśmy, więc ich wyprzytulam, wyprzytulam oczywiście kotki, całą ekipę i jadę na kolejne odwiedziny. Szalony dzień dzisiaj będzie, ale będzie fantastyczny, bo spotkam się z ludźmi, za którymi naprawdę mocno tęsknię. Cześć. Jak ja się tęskniłam za tą ekipą całą. Manieczek, ty czy pamiętasz ciocię? Pamiętasz ciocię?
Ojejuś, nie krzycz.
Jej.
O, tutaj może...
To jest bardzo niebezpieczna zabawa.
A, u mnie też to jest fajna zabawa, tak.
O! Kończy się tak właśnie twarzą uszkodzoną.
Kopci event jutro.
Tak.
O, jaka świetna zabawa.
Kopci też chce na event, powiedz. Będzie więcej baloników?
Tak, jutro będziemy. Będzie, przyniesiemy ci.
Dobry jest gęsior.
No, to jest twój balonik, tak. A najlepiej, jak się uda tutaj dostać ten balonik i sobie go złapać, tak?
Mi już y, schodzi na dół. Aha.
To jest pełnia szczęścia.
Ja cię.
Ale to ta wstążka jest hitem chyba.
Tak, ale ten szelest tutaj też jest
Mhm.
To też jest.
bardzo ważnym elementem.
Tak.
To jest samo uciekająca wstążka, ale trzeba uważać właśnie.
O, o, o.
O, o nie! Ciotka ci pomoże, proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo. U mnie ten balonik już sobie chodzi po y, mieszkaniu, bo już jest na tyle nisko, że po prostu sobie spaceruje i nigdy nie wiadomo, gdzie wyląduje. Proszę bardzo.
No nasz został skrócony specjalnie, żeby nie tworzył ryzykownych sytuacji.
Mhm. O!
Jestem. Pomogę ci kopci. <laughs> Ten Kevinek.
<laughs>
Kevinek. Dobra.
Dom wariatów.
Biegniemy. Ty na paznokcie, a ja gdzieś na kawkę i popracować.
A ty na kawkę. I do pracy.
Do fortu nigdy tutaj nie byłam.
A to jest pięknie.
Nigdy. No jest bardzo ładnie, zaraz wam pokażę. Ale tutaj jest ładnie. Ten dach zielony. Aż się wzruszyłam. <laughs> Łezka mi leci. Nie, po prostu wieje. Więc zaraz się schowam. Jest przyjemnie, jest ciepło. Ale no, wiatr w oczy. Gdzie ja bym tutaj coś zjadła? Klaudia mówiła o jakiejś dziurce, że są lunczyki dobre. Więc coś znajdę, muszę popracować. Sobie coś zjem przy okazji. Zamówiłam sobie lunchik. Zupa cebulowa, a później risotto z boczniakami. Drugie danie i risotto z boczniakami. Wygląda przepięknie. <laughs>
Nie bój się.
Już jesteśmy razem.
Przepraszam za ten odkurzacz.
Już jesteśmy razem. Tak. <laughs> Kasiu tak vloguje, nie zdążyłam zapakować. I chcę ci na nowe mieszkanko taki malutki prezencik. E, więc proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Drobny upominek.
Otwierać już teraz?
Możesz otworzyć.
Nie, jeszcze piękna. I to jest z podstawką? Czy to są dwa osobne?
To są dwie, żebym miała, jak do ciebie przyjadę.
To drugie zaraz pokażę, bo y, jak zacznę przestawiać to.
To jest taka sama, taka sama.
Jezu, dziękuję. Piękna.
Stop for a minute, stop and breathe for a minute. Don't get over your head, try to listen instead, won't you? Think for a minute, who you wanna be for a minute. Don't get over your head, you're like everyone else, aren't you?
Piękna jesteś. Zapozuj jeszcze tutaj. O, tak. Tak nieśmiała jestem. To jest takie ujęcie, jestem nieśmiała. Jestem damą.
You're so moody, you're such a fighter.
Try to open up your mind sometimes. You
Nareszcie, po tygodniu montowania vloga, koniec. Właśnie się renderuje. Franeczka mi bardzo pomogła tutaj.
Na pewno.
No, bardzo mi pomogła.
Najcięższy pracownik.
Miło mi się też pracowało w restauracji dzisiaj, ale no nareszcie koniec. Nareszcie koniec. Muszę go jeszcze opublikować, miniaturkę zrobić. Także wy już pewnie go widzieliście, bo po nim jeszcze jeden powinien się pojawić film, który muszę zmontować, a później leci seria tych vlogów, więc tak, no. Chcesz coś dodać?
Nie głaszczesz, ciocia.
Tak?
Nie głaszczesz.
No, dobra. No dobra. Franeczka pomogła. Mamy teraz misję. Kasia się przeprowadziła do nowego mieszkanka i ma fantastyczną kuchnię. <laughs> To jest bardzo mm, taka kosmiczna.
Muzealna.
Kosmiczna jest. Na przykład lampa jest też bardzo...
To jest Toy Story Pizza Plany.
To jest, <laughs> to jest story. Więc nie za bardzo się podoba to Kasi. Ja się nie dziwię. Ja się wcale nie dziwię. No i te fronty tak odchodzą już trochę. Więc pokażę teraz Kasi. Zabrałam ze sobą opalarkę i będziemy ściągać tą okleinę, która już sama i tak odchodzi. A później będzie można szafki przemalować, wymienić uchwyty, które Kasia już kupiła. Patrzcie, jakie ładne. No i będzie super. No, więc teraz sobie będziemy działać. Franki już jest gotowa. Ja mam szpachelkę, jest opalarka i lecimy z tym tematem.
Frania taki typowy robotnik, co browara musi sobie strzelić, to ona wodą otaj, tak?
Tak, tak. Trzeba, trzeba.
Jeszcze się zakrztusi, tak.
Mhm.
Funny how the story goes, little hope but bigger dreams. Ah, they try to bring a sucker down, singing louder than the crowd. Ah.
Jesteś niemożliwa.
Teolka!
Czarodziejka. Czarodziejka ze Śląska.
Nie, psuja bardziej. Psuja.
No ale psuja, która naprawia, to nie jest takie, wiesz.
Psuja się kojarzy dość jednoznacznie. Nie jest taka niedobra psuja.
Przerwa w robocie. Frytki przyszły, a mam taką ochotę na frytki, więc lecimy szybko, szybko. Franki, Frania, Frania, moje frytki są już, no ty fryto mała ty. Och, tak, tak, to zdecydowanie to, na co miałam ochotę w dużej ilości. Gotowa? Tak, jemy! Dziwny ten sos, ale dobry. Ale to jest ser. Aha. No nie wpadłabym na to, że serowe. Ale dobra.
Bo to jest sos serowy bez sera.
Mm. Czyli mi nie zaszkodzi, idealnie.
Tak jest.
Mm. No i słuchajcie, nie wiem ile nam to zajęło, ile nam to zajęło, Kasiu? Raz, dwa.
piętnaście minut?
Rach, ciach, ciach i mamy piękne pieczywo. Zamiast niebieskiej katastrofy wygląda to tak. Teraz Kasiu, Kasiunia będzie malować.
Nie dzisiaj, nie jutro, w weekend.
Ale już ci lepiej, że nie widzisz tego niebieskiego plastiku.
Tak, nie chleb.
To jest dosłownie plastik.
Chleb.
Z, bez komentarza po prostu.
Chleb jest dużo lepszą opcją niż plastik.
Chleb jest super, jest piękny gluten z numerem osiemnaście.
Chociaż pachnie tragicznie.
No, tego już się nie da przekazać kamerą.
Ale to lepiej.
Niestety Pizza Planet wciąż wisi, co mnie boli, ale będzie...
Obiecałam Karolinie, że nie wymienię do jej następnej wizyty, żeby miała tą przyjemność.
Będzie to było... To było satysfakcjonujące móc to zdjąć. Kasia mówi, mówi, kobieto, odpocznij, no ileż można remontować. Jak mnie to ucieszyło, że ja to mogłam <laughs> zdjąć. Jakie to było wspaniałe. Móc to oderwać, jeszcze zjeść później te frytki. Słuchajcie, okres, frytki. I ja już tak dawno nie miałam takiej ochoty na jedzenie, że ja to musiałam je. Po prostu bym była chora, gdybym nie zjadła frytek. I jeszcze zdjęcie tych frontów i ja jestem po prostu taka szczęśliwa, że możemy iść na miasto.
Tak, możemy teraz światowe kobiety udawać.
Światowe kobiety, idziemy na pokaz mody, bo Warszawa jest wspaniała, nigdy nie wiadomo, co nas spotka. I w sumie nasz plan był bardzo taki spokojny. Na ten wieczór idziemy ym, na występ, w ogóle wszystko super. Nagle się okazuje, że przed tym występem jeszcze idziemy na pokaz mody i w ogóle... No, a ja mam sukienkę pszczółkę. Że raczej to nie będzie fashion.
Więc teraz robimy pstryk i będzie metamorfoza twoja.
Tak, robimy pstryk. Jestem pszczółką. I to w dodatku z dziwaczną grzywką, która ostatecznie, no stwierdziłam, że wygląda całkiem dziwnie i fajnie przez to, że jest taka tutaj wywinięta. Tak inaczej, tak retro. Rude włosy. Pszczółka jest. Idziemy. Dotarły, dojechały, jest głośno, jest Warszawa. <laughs> Idziemy.
Harry napisał, że wszystkie miejsca są zajęte, więc będziemy stać.
Pięknie wyglądasz. O nie, no dobrze, no. O, tu już się tu już chodzą. Chodzą, zobacz.
Brawo my.
Spóźnione, ale piękne panie. Dobra. Idziemy.
The rhythm, I'm feeling brand new. Keep pushing forward, it's gonna save you. Never look down low.
Jak zwykle istne szaleństwo, ale przytuliłyśmy Harry'ego mocno, mocno, mocno. Jest szansa, że troszkę się urwie z pracy i do nas dołączy.
Dołączy do nas. Tak jest.
Mamy taką nadzieję, my już musimy biec na spektakl.
Kolejne gwiazdy łapać.
Kolejne gwiazdy. No takie jak życie w Warszawie.
Gdzieś tu.
Szybko, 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 szybko.
dziewięć, sześć, nie, to nie my.
Idziemy.
Ja tu ci chciałam ten odgrodzić drogę, a tu proszę.
Dotarłyśmy. Dzik. Idziemy.
Piękny kadr, nagrywam się wam z łazienki, bo tutaj jest cicho. O właśnie, ktoś chce wejść. Dotarłyśmy, jesteśmy na spektaklu Gender Blender. Tak się cieszę, że tutaj jestem. Będzie też dzisiaj Adelon, będzie Gotti, będzie burleska, więc nie wiem, czy co będę mogła pokazać, ale na pewno będę się starała chociaż troszeczkę wam tutaj tego zaprezentować. Być może się skusicie i następnym razem na następny spektakl przyjedziecie. Kasia już była dwa razy? Trzy?
Tak, to jest trzecia, trzecia edycja, na wszystkich trzech byłam. I będę na kolejnym.
Ja jestem pierwszy raz. Jest bardzo dużo ludzi, naprawdę bardzo dużo ludzi. Piękne miejsce. Zaraz zaczynamy.
When we soar away among the clouds, the sky is just a border. But when we're floating up like helium.
Artysta z potencjałem niewykorzystanym od ponad trzydziestu lat. Człowiek wielu talentów, wciąż czekający na swojego odkrywcę. Performer, aktywista i chłop przebrany za babę.
Słońce już gasło. Niebo zdawało się zniżać, ścieśniać.
Przed Państwem Madame Meduse. Ale ja mam ogromne szczęście znać tą osobę jako człowieka niezwykle ciepłego i sympatycznego, który ma bardzo dużo w głowie. A dzisiaj zaprezentuję... A, jeszcze jedno. Robi już trochę zapomniany styl dragu. Drag, który na polski by można było powiedzieć, że jest byciem, bycie sobowtórem. Jest to bardzo szlachetna i bardzo trudna technika dragu, w której próbujemy maksymalnie zaprezentować kogoś, kto, ideal, kto, kto już istnieje. Wielkie diwy, nie wiem, Mariah Carey, czy ktokolwiek. Maryla Rodowicz, Beyoncé, Doda. Ale dzisiaj będzie przed nami i właśnie kto? Violetta Villas czy Lucas Adelon.
Spójrz prosto w moje oczy, zobaczysz moją radość i moje łzy zobaczysz.
Betty Q.
Zobaczcie, kogo spotkałam. Violetta Villas! Boże, boski występ, po prostu boski. Jeszcze będzie drugi. Jeszcze będzie drugi. Trzymałam włosy. Cięższy niż Stefania Zientek. Na serio, nie? To waży chyba z osiem kilogramów same włosy. To. Ile tam jest tych e, peruk?
Nie wiem, ale w tamtym roku doszyłem jeszcze dwie.
Jest kilka, nie? Matko, a mi czasem ciężko w rozpuszczonych włosach wyjść, bo mi za gorąco jest.
To trochę grzeje ten pafik.
Taki pafik, paficzek. Powodzenia na kolejnym występie.
Nie dziękuję.
Siedzę tam, kibicuję, trzymam kciuki.
Tchnieniami i tak dalej, ale przychodzi ten moment, kiedy ja to po prostu muszę wszystko poczuć w ciele, zresztą tak jak chyba
Nie wiem, czy masz tego świadomość, że jak ty jesteś na scenie, to ludzie reagują tak, jak ty grasz przez ciało. Znaczy, jest, ma, jest coś takiego.
Yes! O to mi chodzi.
O to chodzi, nie? O to jest właśnie ten wpływ, prawdziwy wpływ aktora.
Очи дивные, очи страстные и прекрасные, как люблю я вас.
Melodyjkę taką, ja ci zaśpiewam. Dokładnie to! <laughs> Słuchajcie, był to ostatni występ dzisiejszego wieczoru. Niestety, ale na pewno spotkamy się jeszcze, nie Kuba? Kuba, Kuba kiwnął głową, że tak. Delon! No ale jest też z nami ona. Cudowna postać, no i osoba, która rozwija tą burleskę, a nawet może ją, nawet ją wprowadziła do Polski. Betty Q.
Idę pogratulować gwiazdom wieczoru. Wracamy i pójdziemy na spacer.
Kto tam jest? Dzień dobry.
Na spacerek o północy, idziemy na spacerek o północy, idziemy na spacerek o północy.
Co to za tańce? Co to za tańce? Co to za tańce to są? Tak nas nie było tyle czasu, tak? Straszne rzeczy.
A z kim ty będziesz spała, Franeczka?
Oj, tak czuję, że z ciocią będzie spane dzisiaj.
Wróciłyśmy, nie wiem, która jest godzina, około pierwszej chyba.
Yy, za piętnaście.
No za piętnaście pierwsza. To był jeden z przyjemniejszych wieczorów.
Ale to ja!
Franka, musisz wszystkich obudzić. No spokój!
Ty matki nie poznajesz? Matki nie poznajesz?
Wspaniale było, cześć Franeczko. Wspaniale było spotkać Adelona i po prostu wszystkich. Bardzo fajny spektakl, świetnie się bawiłam. Przyjechał Harry w połowie. W ogóle wydarzyło się tyle rzeczy w jeden wieczór. Tak niespodziewanych. W ogóle to nie było zaplanowane. Tak naprawdę spektakl był tylko zaplanowany.
Tak. Tak.
A to, co wydarzyło się pomiędzy tym wszystkim, to, to jakieś szaleństwo. Już zapomniałam, że takie było życie, jak mieszkałam w Warszawie. Więc dzisiaj było miłe przypomnienie. Bardzo wam dziękuję za to, że oglądaliście tego vlogmasa, chciałam powiedzieć, vloga, daily vloga. Dawno nie kręciłam takich daily vlogów, że dzień w dzień coś się dzieje, ale jutro też się dużo będzie działo, więc mam nadzieję, że kolejnego vloga również zobaczycie. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. A my kończymy spacerek i idziemy zaraz spać.
Łapiemy, łapiemy szczura i idziemy spać.
No, idziemy spać, Franeczka?
Z kim śpisz, Frania?
Będziesz ze mną spać?
Tak jest.
Będziesz ze mną spać? Dziób, tak. Dobrze. Dobranoc.